Lech Tkaczyk, Policjant. Czyta Justyna Król. Andrzej Grzęda, dzielnicowy, włożył mundur swój galowy i z kolegą, panem Jerzym, wystrojonym jak należy, przyszli z dziećmi się przywitać. Dzielnicowy rzekł więc: Witam tu w przedszkolu wszystkie dzieci. Drugi dodał: Jak wam leci? Czy zabawek dużo macie? Czy w ciekawe gry też gracie? Czy literki znacie wszystkie? Kto się lubi bawić liskiem, kotem, misiem, myszką z pluszu albo małpką śmieszną z uszu? Tu wtrąciła pani Ola, która sama do przedszkola policjantem zaprosiła. Odpowiedzą, gdy śniadanie drugie zjedzą. Wstydu opanów się nie straszcie. Lecz pan Jerzy rzekł: Chwileczkę, ja pytałem tak z grzeczności, a przyszliśmy do was w gości nie dla pytań i zabawy. Chcemy z wami ważne sprawy tu omówić lub wyjaśnić. Pogadankę mądrą właśnie z dzielnicowym w planie. Teraz, dzieci, zapoznamy was z mundurem. Przyjaciele, zresztą po co mówić wiele? Popatrz na dzielnicowego. I co widzisz, mój kolego? Pan Jerzy to go zdziwiło, lecz rzekł pierwszy. Wiem i powiem. Pan policjant to jest człowiek, który mundur ma niebieski, po ulicy chodzi z pieskiem, samochodem jeździć lubi, na ulicy się nie gubi. Mundur zdobi mocnym paskiem i ma czapkę z białym daszkiem oraz emblematy w Identyfikator? Zna. Z nim chodzicie po ulicy, gdy drużyna nasza ćwiczy, gra w tenisa, piłkę kopie. Pan policjant przyciął.